Cześć, żabki. Dzisiaj troszeczkę później, wróciliśmy dopiero niedawno.
Z sernikiem.
Wylądowaliśmy z sernikiem, a wylądowaliśmy w spa. Piękne miejsce.
Najpierw byliśmy em, na wycieczce wokół mm, zamku, później e, wokół, półwy- wokół półwyspu, em, a później mieliśmy zabukowane spa.
Wokół półwyspu. O. Pojechaliśmy do miasta, pojechaliśmy do miasta, do Sirmione.
A pojechaliśmy do miasta mhm. Na zakupy, na dwa razy tańsze wino.
Na zakupy, wróciliśmy. Trochę się pobyczyliśmy w pokoju, a na piątą mieliśmy zabukowane spa termiczne. Yy, Tylko, tylko baseny.
Pływaliśmy, pływaliśmy w wodzie, która śmierdziała jajkami.
No. <laughs> Podobno bardzo dobra na, na skórę. I w ogóle, zobaczcie, jak wyglądam, glowing normalnie jestem jak nowonarodzony.
Mm. Mm. Tak. Nie wyglądam, nie? Na sześćdziesiąt.
W każdy basen, ile tam było basenów i jacuzzi wszystkiego razem? Od groma.
Bardzo dużo. Zrobimy o tym osobne wideo, bo super miejsce.
No rewelacja, słuchajcie, naprawdę.
A zaraz w ogóle zobaczymy, czy da się zabukować na...
Bo tak nas wciągnęło, że chcemy, bo byliśmy dwie godziny, a chcielibyśmy pójść trochę na dłużej, bo tam i restauracja.
Jeszcze raz. Halo, halo, ktoś nas ogląda na żywo.
Halo. I restauracja, i leżaczki, to jest nad samym jeziorem, nad samą wodą.
Dobry wieczór.
W środku jest basen, tam chyba stała temperatura trzydzieści osiem stopni, tak?
Mm.
Faktycznie wali
Siarką.
siarką.
Ale jest to niesamowite miejsce, dlatego że jest, jest, jak to się nazywa? Od dziesięciu tysięcy lat to źródło istnieje. To nie są jakieś tam, e, znaczy to jest zrobione przez człowieka, cały, cały kompleks, ale woda, która tam jest, ona spływa tutaj, tak, spływa z gór gdzieś tutaj po drugiej stronie tej zatoki, wpada w dół pod jezioro, tam się ogrzewa, no nie wiem,
No to są źródła termiczne po prostu. To, to ona się dogrzewa tam chyba do sześćdziesięciu siedemdziesięciu stopni w ogóle.
tak, tam magma, czy co tam ją ogrzewa, tam się mineralizuje i dopiero wtedy znowu wypływa tak naprawdę z powrotem do jeziora.
Mhm.
Jest jakaś technologia, która to um, sprawia, że to jest no, ta woda zabrana.
Ale śmiesznie też, słuchajcie, bo tak,
I to jest od czasów rzymskich. Od czasów Rzymian to jest. Non stop.
ale chodziliśmy na spacery tamtędy, wzdłuż tamtego wybrzeża i tam mijaliśmy taki budynek, taki okropny, okropny budynek. To wyglądało jak,
A oczyszczalnia ścieków, myśleliśmy, że to oczyszczalnia ścieków, bo tak waliło.
jak oczyszczalnia ścieków albo, albo, albo y, stacja uzdatniania wody, czy coś takiego.
Hejka turysty. <laughs> Hejka, hejka.
A się, a się okazało właśnie, jak byliśmy, jak, jak płynęliśmy łódką dookoła półwyspu, to ten przewodnik powiedział właśnie, że to jest stacja pomp, która tą, tą, tą wodę z dna, spod dna jeziora wypompowuje i przesyła na drugą stronę półwyspu właśnie do tego spa termicznego.
Ta pompa, która tu... Mhm.
<coughs> Do tego spa, to jest to główne miejsce, ale tu widzieliśmy kilka innych hoteli, które też się nazywają termiczne spa i one chyba też um, wykorzystują tą samą wodę.
Uh-huh. Też mogą mieć jakiś tam jeden basen czy coś takiego po prostu z tą wodą.
Mhm.
No to, to, to było, to był,
Fajne, nigdy nie korzystaliśmy ze spa, więc super doświadczenie.
no, no skorzystaliśmy dzisiaj tylko i wyłącznie z basenów i to też, kurde, był taki niedosyt, a tam przecież i masaże, i sauny, i no, no, no wszystko, no takie tak, tak konkretne spa powinno mieć. Naprawdę fajowe, naprawdę fajowe, także zobaczymy, to zabukujemy sobie praktycznie na, chcieliśmy na ostatni dzień przed wyjazdem, ale z, z, ze względów technicznych nie damy rady.
No, zaraz zobaczymy, jak nam się uda, to zabukujemy coś więcej. Mamy plany też, mamy plany te, właśnie tą um, Riva del Garda zwiedzić.
Riva del Garda.
Powiedziano nam, że różne były informacje, że nie można, aż tam tak długo się płynie, albo w ogóle się nie da dopłynąć.
A dziś tak.
Okazuje, że się da, poszliśmy do, bezpośrednio do portu zapytać się. Da się, wszystko się da się, więc e, zaplanowaliśmy to na czwartek, bo jutro jest środa, tak?
Jak się da, to się da. Jutro jest środa, no to chcieliśmy na jutro, ale mówię, no, no to ze względów pewnych nie damy rady.
Mm. Mm.
Jeżeli są miejsca, jeżeli będą jeszcze miejsca w tym spa, to jutro sobie zrobimy spa, a do Riva del Garda popłyniemy.
Mm. Mm. Mm.
No to jest, Riva del Garda, słuchajcie, to jest wycieczka na cały dzień, bo to nawet tym najszybszym promem to są trzy godziny.
To o tym opowiem, jak dopłyniemy.
Ja chcę teraz.
Teraz nie mam czasu, idziemy spać.
<laughs> Nie będziemy was.
Ja muszę głowę umyć, bo jeszcze mi tutaj tam wali siarą.
No, no normalnie jeszcze wali siarą taką z bukami takimi. Ale śmiesznie też, słuchajcie, bo mnie skóra piekła i tak powinno być, a Asia nie.
No.
Ale zmieniła, ale zniszczyłem ten.
Co zniszczyłeś? A,
Zniszczyłem y, obrączkę, bo...
srebrną.
Ale chyba wraca kolor. Muszę zobaczyć.
Totalnie zmieniła kolor. Najpierw była złota, a potem była, znaczy jest ze srebra.
A srebrna, bo miałem srebrną taką obrą- obrączkę, mam ją ponad dwadzieścia, ze srebra. Białe złoto, srebro reaguje i chyba żółte złoto chyba też, czy nie?
Chyba to. Nie mam pojęcia.
No i na samym początku nie, na samym początku było okej.
Kazali ściągnąć całą biżuterię.
Zalecali zdjąć, a nie to, bo nie to, że musisz.
No, zalecali.
Ale po, po piętnastu, po dwudziestu minutach ja patrzę na rękę i zrobiła się, obrączka zrobiła się brązowa,
Taka złoto-brązowa, a potem weszliśmy do innego basenu i zrobiła się fioletowa.
złoto-brązowa, fioletowa, fioletowa, niebieska, zmieniała kolor za każdym razem w zależności od tego, w jakiej wodzie byliśmy.
Mm, mm, mm.
Fajowo, fajowo.
No dobra, to tyle z naszych dzisiejszych um,
Naprawdę super. Wojaży.
wojaży. Tak było.
No i męczymy was jutro. Nie ma odpoczynku.
Miłego wieczorku.
Pa, pa.
Pa, pa.
Dobranoc.